Cześć, z tej strony Dominik z foldingsystem.pl. Dziś mija 3 lata, odkąd możemy Wam pomagać w realizowaniu bezpiecznych, praktycznych, a nieraz i pięknych rozwiązań dla Waszych pupilów, które sprawiają nam ogromną przyjemność, że możemy realizować niesamowite projekty. Daje nam to ogrom doświadczenia, a przede wszystkim niesamowity kontakt z ludźmi, które uwielbiają i kochają zwierzęta. Więc chcemy Wam bardzo podziękować za zaufanie oraz za to, że jesteście z nami. Spędziliśmy z Wami setki godzin na rozmowach telefonicznych, na spotkaniach, na wizjach lokalnych czy montażach, co pozwoliło nam zrozumieć Wasze potrzeby, obawy, a także chcemy podziękować za to, że dzielicie się tym doświadczeniem waszym z Waszymi pupilami, zwierzakami, które pozwala nam na tworzenie niesamowitych rozwiązań i przede wszystkim dostosowanych do Waszych zwierzaków, do Waszych możliwości i pomóc Wam w realizowaniu Waszej inwestycji, Waszego rozwiązania. Przez te 3 lata naszej działalności oraz 15 lat doświadczenia z różnymi zwierzakami dało nam do zrozumienia, że nie tylko chcemy tworzyć odpowiednie i dopasowane rozwiązania, nie tylko do Waszych potrzeb, potrzeb Waszego zwierzaka, czy nawet estetycznych rozwiązań, ale chcemy dać Wam coś więcej. Pragniemy stworzyć dla Was odpowiednie materiały, które pozwolą zrozumieć Wam istotę tworzenia odpowiedniego domu dla Waszego pupila, spojrzeć z innej perspektywy w tworzeniu takich rozwiązań, a przede wszystkim pomóc Wam w realizacji Waszych oraz marzeń Waszych oraz Waszego pupila, żeby stworzyć coś, co będzie nie tylko odpowiednie dla Waszego zwierzaka, żeby był szczęśliwy, ale także i pasujące dla Was pod względem praktycznym i pod względem estetycznym. Tworząc te materiały, chcemy się z Wami podzielić, co doświadczyliśmy tworząc takie realizacje i przede wszystkim chcemy też, aby Was zaprosić, żebyście się podzielili własnymi doświadczeniami oraz co o tym myślicie. Dlatego już teraz Was zapraszam, żebyście skomentowali, co o tym myślicie. Jeżeli macie już jakieś pomysły, na co by chcieliście zwrócić w pierwszej kolejności uwagę, piszcie śmiało w komentarzach albo do nas w wiadomości prywatnej. Także do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Cześć!